Siema wszystkim, z tej strony Ninja Games, a oto jest kolejny odcinek z gry Lego Star Wars Skywalker Saga. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i... i... jakiś komentarz i lecimy. Okej. Dobra, pogadajmy sobie.
Chewbacca i ja poczekamy tu do czasu, aż trasa do sterowni będzie bezpieczna. Im mniej łukich na korytarzach, tym mniej uwagi ze strony Imperium.
Okidoki. Hm. A kim gramy? R dwa D dwa, Luke Skywalker Szturmowiec oraz Han Solo, okej. Dobra.
Musimy dotrzeć wyżej, a dokładniej do sterowni. O, tam, na górze.
Spoko. To w takim razie idziemy. Dzień dobry. Nie atakują nas, bo... Bo jesteśmy szturmowcami, nie? A, tutaj zablokowane. Wszędzie zablokowane, kurde, mają. Nieźle. Dobra, poniszczmy trochę. Dobra, idziemy. Okej. Tylko nie w niego, nie w niego.
Miałem się zgłosić do sterowni, ale te durne drzwi znowu się zepsuły. Gdzie jest jakiś droid naprawczy, jak go potrzebuję?
O nie wiem, pewnie go gdzieś zgubiliście. Um, dobra, wiecie co? Przejdźmy sobie, przejdźmy się jeszcze tutaj. Tu nic ciekawego nie ma. No, ale to idziemy. A ty co tak główkujesz nad czymś? Hm? Mogę to zniszczyć? Nie. <laughs> Okej.
Myślisz, że w tych mundurach będziemy mogli użyć terminali?
Tak. Prawo, góra, dół, góra, dół. Prawo, góra, góra, dół. Siemandero, my tutaj nic nie kombinujemy. Możecie się zająć innymi sprawami ważnymi, ważniejszymi. Dzień dobry.
Chyba trzeba wypróbować detonatory termiczne z tego pancerza.
Dobra, nikt nie idzie. Chodź tutaj, Artu. Dobra. Okej. Czy to już jest poziom? Nie. Jeszcze nie. Dobrze.
Dobra, cyk i cyk. O. I działa. Wszystko działa, zasilanie działa. Drzwi się otworzyły na pewno, tak? No tak. A, pomogliśmy gościowi, no dobra, okej, spoko. A dziękuję, to co? Dobra. Ten sobie coś tam przy komputerach robi. Ten, ym, jakby tak patrzeć, tak ym, z daleka, to on sobie patrzy tam. Oni sobie tam piją kawusie, mają przerwę, okej. Ten myje podłogę. I każdy tutaj ma jakieś zadanie ważne. Dobra, rozpocząć poziom. Ocalejnie. Ocalejnie.
Hmm.
Ten sobie gra na fortepianie. Hm.
A witam serdecznie. Jak mogę dziś pomóc?
Genialny ruch.
Mówi, że znalazł konsolę sterującą promieniem, który utrzymuje tutaj statek.
Muszę iść sam. Moc będzie z tobą.
Zawsze.
Zawsze.
Uwielbiam to słowo.
Księżniczka jest tutaj?
Księżniczka?
No nieźle. Nieźle tutaj sobie ją wyobraził. Chociaż w sumie księżniczka zazwyczaj jest bogata, to prawda.
Obawiam się, iż zaplanowano jej likwidację.
Musimy coś zrobić.
Spotkamy się na statku.
O, o dobroci!
O, o dobroci. Dobra, lecimy. Jeśli jeszcze tego nie powiedziałem wcześniej, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i jakiś fajny komentarz.
Jesteś naszym więźniem i właśnie zabieramy cię do aresztu. Jasne?
Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to nadróbcie go, ponieważ tam trochę wyjaśniałem.
Bo idziemy uratować księżniczkę. Potem.
Wyjaśniałem właśnie mm, o co tutaj chodzi.
Nic tu ciekawego. Zabieramy tylko Łukiego do jego celi.
Ponieważ ja ten poziom rozpoczynam po raz drugi. Więc jeśli jesteście ciekawi czemu, to oczywiście zapraszam was do poprzedniego odcinka. A najlepiej gdybyście sobie obejrzeli walkę z Anakinem i Obi-Wanem, bo tam trochę więcej mówię na ten temat.
Dobra, okej. Gincie. Dobra. Okej. Rzuć granatem.
Dostęp do windy zabroniony, póki ich nie znajdziemy.
I kurczę, tutaj nadal nas atak atakowali. A to tak nie powinno być. No bo zobaczcie, nadal tutaj nas atakują. Dobra. Okej. O, dobra. Najlepiej celować w głowę. O, widzicie? Jak w głowę celujemy, to wtedy... Zobaczcie, byśmy mogli iść po drabince, nie? Jednak jesteśmy za cięż... za ciężsi.
Imperialny szmelc. Nigdy nie działa.
Rzuć granatem. A tego wcześniej nie zauważyłem. Hmm.
Lecimy z misją dyplomatyczną.
No nie, no czemu nas atakujecie?
Jak jeszcze jedna osoba mnie zapyta, kiedy może znowu użyć windy, to ją wystrzelę w kosmos. Jak tylko drzwi się znowu otworzą, znaczy.
Przecież mamy kaski, ubranie szturmowca i jeszcze nas tutaj atakują. Ciekawa sprawa, nie? No ale cóż, takie życie. Może dlatego, że niszczymy tutaj ich statek?
Rozkaz bezpośrednio od Vadera.
O, zobaczcie, ten nas tutaj nie atakuje.
Nikt nie ma dostępu do windy, póki nie znajdą się intruzi. Psiobi stąd!
Tylko co on robi?
Omija mnie przez to wszystko promocja przekąski za pół ceny w kantynie.
Um, on się załatwia, czy co tam robi? Dobra, okej, idziemy. A może gdybyśmy tak... O właśnie. Schowaj pistolet. Schowaj, schowaj. O właśnie. I teraz tak po cichu, tak delikatnie idziemy sobie. Nic się nie dzieje. O nie, nadal będą nas atakować, kurczę.
Wreszcie. Stań tu za mnie na dwie minutki, skoczę do łazienki. Gadaj tylko wszystkim o intru...
Ciekawe, ciekawe czemu.
Musimy jakoś nakłonić szturmowców, żeby przerwali.
Dobra, walczymy.
Nas to raczej nie pokona.
Przepraszam cię, Chewbacco. Nie chciałem. Dobra, okej. Musimy to tutaj wszystko zniszczyć. I zaraz będziemy budować.
I zaraz zobaczycie, co takiego zbudujemy. Dobra, jeszcze tylko to. I zobaczcie. Zbuduj. I zobaczcie. Przypomina wam to kogoś? To jest Darth Vader, nie?
To nie ma szans się udać.
Masakra. A jednak się uda. A ty co tam tańczysz? Dobra.
Wszyscy e, intruzi zostali znalezieni i zostaną ukarani za przybycie na ten księżyco okręt.
<laughs> Dobra.
Także można już znowu używać wind i w ogóle.
Słyszeliście Lorda Vadera.
Okej, to fajnie.
Natychmiast je z powrotem włączyć.
A to nadal tam coś robi.
Windy znowu działają. Biegiem do kantyny, zanim im się znowu skończą
A, dobra. Albo y, spodnie mu się tam zacięły o windę. O kurde.
Nie wierzę, że to zadziałało.
Dobra, idziemy.
Ja też nie. Może powinienem być aktorem.
No, też chcę zostać aktorem w przyszłości.
Czyli tym trafimy prosto do izby zatrzymań. Zgadza się, Chewie? Uwaga! Uwolnił się!
Ale kto się uwolnił? Chewie się uwolnił? Chewie, uwolniłaś się?
Rozerwie nas na strzępy!
To chyba Chewie nas tutaj zdradza.
Transfer więźnia z bloku jeden jeden trzy osiem.
Czemu? Kto to?
Eee, taki paskudny łuki. Lubi wyrywać ręce. Zdecydowanie trzeba go zamknąć.
Nie mam żadnego z...
Aha. Bo Chewie ma tutaj ten, obwiązane kajdanki. Zobaczcie. Tylko czemu?
Jacy byliśmy naiwni.
Nie, nie.
Pożegnajmy się z kończynami!
Nie no, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, pokonajmy gościa i tyle.
Halo? E, wszystko pod kontrolą. Sytuacja opanowana.
Co się stało?
E, mieliśmy drobną awarię broni, ale e, wszystko jest już w porządku.
Ej, co się stało? Aha, dobra.
Nic się nie dzieje. Wszystko gra. Tak, dziękujemy. A jak u was?
Wysyłamy do was wsparcie.
E, e, odmawiam, nie, mamy tutaj wyciek z reaktora. Dajcie parę minut, żeby to opanować. E, spory wyciek, bardzo groźny.
Kto mówi? Jaki masz numer identyfikacyjny?
Mój numer to dwa cztery sześć cztery. Tak, dwa cztery sześć cztery.
Dwa cztery sześć cztery? To jest mój numer.
<laughs>
Żarty sobie tam robisz? Jesteś jakimś szpiegiem? Rebelianckim szpiclem, co? Zaraz ci zgłoszę to.
Dobre, dobre.
Nie, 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 zapewniam. Żaden ze mnie rebeliancki szpieg.
No jakoś ci nie wierzę.
Poproszę cię ostatni raz. Podaj imię i numer.
E, z tej strony administracja. Potrzebujecie może ręczników?
Co tam się dzieje?
<laughs> Dobre.
Słuchaj, zbieram oddział i natychmiast do was ruszamy.
Nie, nie, możemy przynieść ręczniki do pokoju. Spokojnie. Halo?
Okej, dobra. Atakujemy gości. Ale to było dobre, genialne. Przegenialne. Ty, a ty co tam włączasz alarm? Nie włączać alarmu tutaj. Ma być włączony. A co tutaj Chewie? Coś tutaj Chewie ma zrobić. Może coś znowu... Bo jak jest taka fioletowa strzałka... O właśnie taka. To wtedy możemy coś zrobić. Tylko co? Aha, tutaj coś jest. Ciekawe. I co zrobiliśmy? Wcześniej tego nawet nie zrobiłem, więc... Aha, i co nam to dało? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co nam to dało, ale okej. Dobra, rzuć granatem. Musimy tutaj znaleźć księżniczkę. O kurde. O, mamy księżniczkę, ona tam tutaj rysuje nam wzorek. Trójkąt. Kółko. I kwadracik. Dobra. Okej. Drzwi otwarte, więc możemy iść.
Nie jesteś aby za niski na szturmowca?
Luke Skywalker, przybywam na ratunek.
Ej, no chodź. Tędy to się nie da.
Też mi ratunek. No to do sypu, pilociku.
Hm.
Właź tam, ty włochaczu. Nie obchodzi mnie, co czujesz.
Genialne.
No, to niesamowity zapach odkryliśmy.
Dianoga.
Mogło być gorzej.
Tam jest.
Gorzej.
No, jest gorzej.
Tripio, zgłoś się! Tripio! Tripio! Gdzie on może być?
<laughs> No ładnie. Oberwał drzwiami.
Uwaga! Co to w ogóle jest?
Też miałem kiedyś taki przypadek, uwierzcie mi.
Jego oko! Celuj w oko!
Właśnie tak jak ten szturmowiec zrobił, to ja też miałem taki przypadek, ale nie przez drzwi, tylko... No ładnie. Tylko na siatkę.
Zabierzcie to! Zabierzcie!
Kiedyś akurat właśnie w szkole tam sobie graliśmy w piłkę, czy tam... coś tam?
Jedno jest pewne. Mocno się odchudzimy.
I potem po prostu zawiesiłem się zębami na siatce. I to tak bolało, słuchajcie, że masakra. I dzwonek już tutaj dzwonił na lekcję, nie? A ja tutaj, kurde, siedzę na siatce. Znaczy, wiszę na siatce.
Więc wam powiem masakra. Dobra. Gdzie ty to jesteś? Ale potem się jakoś uwolniłem. Więc to najważniejsze.
Robi się coraz gorzej. Ściany znowu się poruszają.
No, ściany i boss, więc...
Co to robi? Ej, uważajcie!
Znaczy mini boss. Wszystko naraz. Dobra, gdzie on jest? Tutaj pod nami, tak?
Uwaga, ściany znowu się ruszają.
Musimy uciekać. Nie możemy dać się namierzyć.
Tripio, wyłączysz wszystkie zgniatarki śmieci na poziomie aresztu?
Nie słyszy nas. Okej, rzuć granatem. No i tutaj pod Janodze. Więc okej, słuchajcie, to by było już na tyle, bo zaraz będzie koniec. Więc okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz możecie zasubskrybować mój kanał i zostawić jakiś fajny komentarz. Trzymajcie się, no i niech moc będzie z wami.
Tripio, słyszysz mnie?
Ej, to nam spada na głowy, wiesz?
Trzeba zatrzymać te ściany.
Gdzie oni są? Komunikator? O, rety, wyłączyłem go. Mamy metalowe ciało, biedny panicz.
Tripio? Nic tam nie jest! Hej! Hej, otwórz właz konserwacyjny na jednostce trzy dwa sześć trzy osiem dwa siedem!
Och, dziękujmy gwiazdom, Artu. Poczekaj.
Widziałeś te nowe V T szesnaście? Tak.
Przepraszam, że przeszkadzam, on...
Co to było? E, nic. Może znowu ćwiczenia?
<laughs> Lego jest takie super, że drugi raz fajnie to widzieć.
Chodźcie, musimy działać szybko. W ciszy.
Ale ja...
<laughs> Dobra. Genialne.